5 mam? To kowal dawał? Nie, medyk. Medyk dawał do leczenia. Aha. To u kogo się kupywało te upgrade'y? Tych sakiewek? U medyka chyba. Nie, u kowala na pewno nie. Na prawo nie. O. To? A ja czemu nie mogę tego... No dobra, trudno. Nic na razie nie kupuję, nie mam pieniążków. Nie, no dobrze. U medyka się kupuje. Kowala zbroję, chyba amunicję. O, sklep zamknięty. No tak, otworzy się go później, ale o tym powiem później. <laughs> Gdzie tu szkapka jest? Chodź tu. Chodź tu, płatko. <laughs> Przegalopować trzeba na miejsce ataku. Gdzie on jest? A, tutaj zaraz. O, kolejny koń. Tak. San G... G... Tam nieważne. Zatwierdzam. Ja się kręcę. Kręcę się, bo lubię się kręcić. Bo fajnie jest. Dobra, i teraz główny cel to będzie ta forteca chyba. Najpierw trzeba parę misji wypełnić pobocznych. Tutaj gdzieś były. Albo punkt widokowy, żeby znalazł. Może trochę mapy mi odsłoni. No nie, może... O, jest jeden. Zobaczymy. Najpierw tu pojadę. Może da mi to jakieś rozeznanie. Chociaż martwię się, że ten punkt widokowy może być w tej fortecy, więc nawet do niej nie wejdę. Mało życia mam, Holender jasny. Nie wesoło. Oj, chyba tak. Mogę tu w ogóle wejść? O, chodź tu. Aś, dobra, nie będę go chyba gonił. A może? Parę groszy? Gdzie on jest? <laughs> Trollolololo. <laughs> Zamknij mordę. Nie, normalnie sobie mogę pójść. Przyda mi się ten obszar odblokowany od razu. O, drabina. Idziemy. W górę, w górę! Ku przestworzom.
I po tym trzeba będzie się wspiąć. Tylko z której strony? O, z tej chyba. Na ten komin. Stąd skaczę tu. O, i do góry. A nie lubię takiego pieprzenia się. Trzeba kilka razy obchodzić to takie wieże. Bo z jednej strony nie można wyjść niestety. Przynajmniej do pewnego momentu nie można na większość wież wchodzić. Z jednych stron. A jest tu kto? Halo? Nie ma, pusto. Wyżej coś jest? Nie. Synchronizacja. Du, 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 du. Chyba nie! Misji to ja nie wypełniam. Niepotrzebne są. Coś ciekawego oprócz tego jest kolejne punkty widokowe. Dobra. Resztę sobie daruję. Chyba jedno mi starczy. Albo chociaż jakbym dookoła miasta odkrył. Rany. Największy problem jest to, że takie odkrywanie jest nudne dla oglądającego. Ja to sobie mogę skakać po dachach. Spadaj. Weź mi tutaj rządził się. A, spadł. <laughs> Jaki to jest obszar miasta? To jeszcze wejdę. Takie spinanie się jest nudne. Ultra nudne. A ja muszę ciągle coś nawijać, żeby nie było... O, plakat zerwę sobie. Żeby nie było tutaj za nudno i drętwo. Kurczę, kolejny. Nie macie. Śpi. Do widzenia.
Takie sandboxowe gry to są średnie, jeśli chodzi o zagrajmy. Trochę głupio takie latać, żeby zaliczyć jakąś misję. Wow, spadnę. <laughs> O, to było niespodziewane. Na czym to stanąłem? To są takie nudne sandboxowe gry. Albo ja osobiście nie przepadam za RPG-ami, jeśli chodzi o... Zagrajmy. Może i dużo odcinków, ale też trzeba się nieźle nagadać i pokombinować. A dla tych, co nagrywają takie RPG, no to naprawdę mam wyrazy szacunku. Czy jak to tam się mówi? Bo ja sam osobiście nie dałbym rady. Z jednej strony to trzeba cholernie dużo materiału z jednej gry nagrać. Bo takiego RPGa, no to się tak przechodzi 20 godzin. Na 20 godzin to ile to jest filmu? Nie z tej strony nie wejdę. Tutaj może zaraz to było... Jakoś stąd jakbym się dostał. Zobaczymy, obejdę tę wieżę. A, znowu jakiś. Spadaj, mnie tu nie ma. Cześć! Tu jakbym się mógł dostać? Tak, do góry. Jakoś na to. O, i teraz. Teraz się dostanę. Tak więc do czego to ja zmierzam? Że jeśli w przyszłości nagrywałbym kolejne gry, co jest na pewno pewne, to raczej nie będą to RPG. No chyba że ktoś mnie bardzo wyprosi, żebym te RPG nagrywał. Ale to jest raczej niemożliwe. Ale całe obchodzi dookoła, no. Jeszcze nie wlazłem. No dobra, musiałem na chwilę przerwać nagrywanie. Z pewnego powodu. Jestem teraz na wieży. Zaraz. Skok.
I teraz mam chyba większość miasta. O, nawet dobrze, że włażę na te. Idziemy po kodeks. Od razu teraz zaznaczę. Zaspoileruję trochę. Nie za bardzo. Że trzeba, aby... Jezu, jak to określić? Aby zagrać w ostatnią misję, potrzeba zebrać wszystkie strony kodeksu. 32 są chyba. I większość jest poukrywana po mieście. W różnych lokalizacjach. Chyba na wsiach i terenach wiejskich nie ma. Raczej w miastach chyba są wszystkie. Ogólnie zasada jest taka sama. Trzeba znaleźć coś, co odwróci uwagę strażników pilnujących kodeksu. Tam w pobliżu widziałem najemników. Przydadzą się. Chodźcie ze mną. Atakować ich! Ale kiedy oni sobie atakują i się sobie walczą ze sobą, ja wchodzę sobie niepostrzeżenie, nikt mnie nie zauważy. To by się... A, już wiem. I zabieram kodeks. I wychodzę tak samo jak wchodziłem. Niezauważony. Chyba jednak w okolicach miasta to jednak zaliczę wszystkie punkty. Tam jeszcze przy okazji był jakiś... Co to był? O, kieszonkowcy chyba dużo mają tych pieniędzy. Zaraz, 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 bo ja tu się błądzę. Już go nie złapię nawet. Za mną jest. Tu gdzieś pobiegł. Na górze lata. Tutaj. A może się jednak dorwę. A koło strażników, no. Głupiś? A tu jest. Zginął. Hej, nawet ułatwi mi robotę ten strażnik. Bardzo dziękuję. Tu jest. Dawaj mi pieniążki. Dawaj. O, może być. Ja wyruszam na kolejny punkt widokowy, który jest chyba na tej wieży. O, rany. Znam tę wieżę już skąd dziś. Nie lubię tych wież. No, na szczęście drabina jest super. Będzie trochę szybciej.
Tutaj jest też element prawdy. Między wieżami chyba był. Spadaj, nie ma mnie. Tylko między którymi wieżami? To jest problem. Trochę ich tu jest. O, plakat. Afisz. Zdejmujemy. Takie brzydkie obrazy na mieście nie są potrzebne. Widzę. <laughs> Tam jest. Jak tu wejść? Tak. Fuck. Gdzie ty jesteś? Spadaj. Śpij spokojnie. Dobranoc. Stąd się muszę dostać jakoś? Chyba tak. Nie, źle. Jak ja stąd skakałem? Tak po skosie? No jakoś... Nie pamiętam już zupełnie. Jakoś tak skakałem.